W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Zapadł pierwszy prawomocny wyrok w sprawie zaginięcia dziennikarza Gazety Poznańskiej Jarosława Ziętary. Były senator Aleksander Gawronik odpowiadał przed sądem za podżeganie do zabójstwa. Został uniewinniony. W najnowszym wywiadzie, którego udzielił Dino Hotić, piłkarz Lecha Poznań, zawodnik szczerze ocenił dawnego szkoleniowca Johna van den Broma. Opowiedział o zbyt dużym luzie w szatni i braku klarownej taktyki. Dodał, że nowy trener Mariusz Rumak to jego całkowite przeciwieństwo. Grażyna Kulczyk otrzymała nagrodę podczas Światowego Forum Ekonomicznego. Przyznano jej wyróżnienie za spektakularną działalność filantropijną na rzecz równości płci w sztuce oraz za wsparcie dla artystek. Co w weekend w Poznaniu? Muzyczna podróż po jazzie na darmowym koncercie, wystawa obrazów, którą możemy zobaczyć także nieodpłatnie, czy darmowy koncert zespołu, który był supportem Kultu, którego również możemy posłuchać za darmo. To tylko niektóre z bardzo wielu atrakcji. O wszystkich piszemy na w poznaniu kropka p l.